O, siema, siemka. Nagrywam coraz rzadziej, bo nie ma o czym za bardzo gadać. Ani nic. No ale dobra, mamy, co mamy dziś? Co dzisiaj jest? Środa. Mamy środę. E, roboty nie ma za wiele. Raptem, nie wiem, sześćdziesiąt punktów. W poniedziałek w sumie w ogóle nie jeździliśmy, tylko odbiory robiliśmy. Więc na, na luziku. O, o drugiej zacząłem, trzecia był koniec. Tak naprawdę wczoraj, wczoraj co? Około czternastej miałem koniec. Wiadomo, odbiór tam jeden mnie przytrzymywał. Dzisiaj pogoda jest do, do kitu, i, ale ogólnie myślę, że też do czternastej na spokojnie porobię. Potem no, na odbiór poczekam, będzie koniec. Jutro teoretycznie do czternastej mamy skończyć, znaczy najpóźniej, chyba o trzynastej na filii musimy być. Rozliczy się ze wszystkiego, no bo to już koniec roku będzie. No i tyle, mam nadzieję, że jutro tej roboty będzie tyle co w święta, że w sumie ja już o jedenastej to już byłem w domu w święta. Więc na luziku. Cóż, jest godzina siódma czterdzieści. Prawie czterdzieści minut siedziałem w aucie, no bo to, żeby tam od siódmej nikogo nie budzić. Ale jadę na rejon. Jadę, kurde, za chwilę będę w sumie. Więc tak to wygląda. Ostatnio, kurde, dosyć fajnie mi się śpi w nocy i budzik mnie musi budzić. To jest coś nowego, jak dla mnie. Bo przez ostatnie pół roku to pierwsza, druga i już nie spałem. Więc teraz fajnie, znaczy fajnie. Pewnie będzie, kurde, wolne. To znowu będę wstawał wcześniej. Masakra. No ale ogólnie nie ma źle. Cóż bym mógł jeszcze powiedzieć? No, ogólnie mogę podsumować ten koniec roku. Eee, na początku roku jeszcze w G L S-ie się pracowało, tam do wakacji, trochę przed wakacjami żeśmy zmienili filię, znaczy firmę w sumie, no i jeździmy tam od jakiegoś czasu dla InPostu. Czy zmiana dobra, czy nie? Wydaje mi się, że tak, że dobra zmiana, no bo lżej jest, lżej, no paczki są lżejsze, blisko na rejon. No i to jest dużym plusem. Ekipa też jest fajna tutaj. Nie ma, nie ma źle. Więc fajnie się robi w fajnej atmosferze, to jest ok, nie można narzekać. E, co bym mógł jeszcze powiedzieć, no.
Na kanale jest tysiąc sześćset subskrypcji, czyli niewiele, więc też rzadziej nagrywam, bo no nie chce mi się, nie, nie mam tego, nie mam co, entuzjazmu do nagrywania, czy jak to tam nazwać, ochoty, takiej werwy nie mam, więc tak to właśnie wygląda. No kanał tam, no nie ukrywam, coś tam zarabia, nie wiem ile tam jest, dwieście dolarów na, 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 na zarobku. No to co można tam obliczyć, ile tam mniej więcej powiedzmy tej kasy z kanału było. No nie jest to jakoś tam dużo, no ale coś tam się uzbierało, jakiś grosz jest. Więc można sobie to już wybrać i jakąś kasę mieć dodatkowo. Ciuch zaś czerwone. Cóż bym mógł jeszcze powiedzieć, no ogólnie nie ma jakichś negatywnych też komentarzy pod filmami ani nic, no bo mówię mniej więcej jak jest, no wiadomo, że o wszystkim nie mogę mówić. Nie mogę o wszystkim mówić, choć czasami by się chciało, albo w innych słowach ująć pewne sprawy, ale nie mogę. Dobra, coś tam się jeszcze odezwie.
No one cares though, and all the signs before like waterfall. I'm a lonely wolf, gonna for a walk till the waterfalls. I have nothing, I have nothing, I have.
No i dobra, działamy se. No w sumie nie gonia się jakoś bardzo, no bo potem też odbiory, jest godzina dziesiąta, już połowa rejonu zrobiona, albo dopiero w sumie. Ale też miałem paczki do jednego pana, znaczy jedna miałem do jego chyba brata, a jedna chyba jest do niego. I nie kojarzę jak po nazwisku w sumie, jedna była normalnie pod Szymanowskiego numer jaki tam miał być, a druga była tylko napisane Szymanowskiego, no ale co zadzwoniłem, zapytać się, bla bla bla, jaki to numer, kaj to jest i w ogóle, nie? Napisał mi to, się go zapytać, czy to jest warsztat, czy dom prywatny, nie? Dom prywatny. Dobra, okej, wszystko wiem, nie ma problemu, chwilka z tym panem pogadałem, potem dopiero mi się przypomniało, kto to jest i w ogóle, nie? No i teraz przyjeżdżam z tymi paczkami, jego brat otwiera, daje dwie paczki, patrza, leci właśnie ten pan, z którym go dołek, się mówiłem, rozmawiałem przez telefon i podchodzi do mnie i ja mówię, no bratu dałem już paczuszkę, no to fajnie, ale tu masz. Co masz? <laughs> No nie, no już dałem, nie? Patrzę, on mi dyszkę, a na piwko. No to super. No nie powiem, ucieszyłem się, każda dyszka cieszy, kurde, każda złotóweczka w sumie cieszy, ale dyszka to już jest tak fajnie, nie? I teraz, kurde, teraz rano właśnie tak sobie fejsa przeglądałem, zanim pojechałem i widziałem, że właśnie był pożar warsztatu samochodowego i też właśnie na takiej, na tej samej ulicy na Szymanowskiego. No kurde, ale to był inny warsztat. No i teraz właśnie tam przejeżdżałem właśnie niedaleko, bo tam też miałem paka.
Strasznie to wygląda, kurde, chłopowi się spoliły. Tam dwie hale z tego co widziałem, dwa samochody widziałem spalone, a on takie zabytki robi. No kurde, powiem wam szczerze, że, że przykry widok. Dobra, zanim pojadę dalej, żebym za daleko nie pojechał. To mam, to mam. Gdzie to będzie? Dobra, tam chyba. Przykry widok, kurde, że takie samochody fajne się spoliły. Kurde, każde w sumie samochody to jest szkoda, ale tu masakra. No kurde, może gdzieś tu dam jakiegoś linka właśnie o tym pożarze. I znaczy zdjęcia. Może tam będę przejeżdżał, to może jakieś foto walne, ale chłopaki tam widziałem, że walczą z tym wszystkim, więc nie będę... O kurde, śmieciara. Dobra, zjada sobie jakaś tu na bok. No i walczą z tym tam wszystkim, więc nie będę stawał też, żeby zdjęcia robić, nie? I w ogóle. Dobra, kończę, a potem się odezwę. No i działamy, <laughs> działamy. No w sumie powoli to ja już... Dobra, tu jadę, dobrze. Już powoli kończę tak naprawdę. Zostało mi może z osiem stopów. A jest godzina dwunasta piętnaście. Nigdzie się nie śpieszę, nigdzie, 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 nigdzie. I no pogoda jest masakra jakaś. No i tam chyba mam dwa zwroty. Na jednym jest odmowa, na drugim jest y, błędny numer telefonu podany, a klatka jest zamykana, więc idzie dostać się na klatkę, a domofonu nie ma. Więc tak to wygląda. Dobra, będę leciał z kolejną paką. Szkoda czasu zrobić, co zrobić. Tu będę dzwonił na jeden odbiór, co mam na Bażantowie. Teraz ostatnio mają dosyć wcześnie te paczki, już koło pierwsze już są gotowe. Tu sobie na luziku zrobię te parę stopów. Pojadę po odbiór. No i wrócę się na Piotrowice. Zrobię dwa odbiory, tak naprawdę trzy w sumie. No i po robocie. Tak to wygląda. Ciekawe jak jutro będzie.
All I am is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, but I stand in California with my toes in the sand. Use the sleeves of my sweater. Let's have an adventure. Head in the clouds above my gravity centered. Touch my neck and I'll touch yours. You and those little high-waisted shorts. Oh. And what I think about, one love, two mouth, one love, one house, no shirt, no blouse, just us. You find out nothing that we don't wanna tell you about, no, 'cause it's too cold for you here and So let me hold.
No i dobra, jest godzina trzynasta czterdzieści pięć, skończyłem jakieś dwadzieścia minut temu, ale oglądałem sobie jeszcze filmy na YouTubie. Ech, muszę czekać na odbiór jeden, który mam o piętnastej, niestety to jest za godziną. Tu mam jeden odbiór też jeszcze na Armii Krajowej, ale to za chwilę sobie po niego pójdę. No i potem tam, gdzie mam ten odbiór koło piętnastej, myślę, że w pół do już pójdę za w pół do trzeciej, co już pójdę po ten odbiór, bo jeszcze w tym biurowcu mam dwa punkty do zrobienia, dwie paczki płatne, no ale ogólnie można powiedzieć, że już jestem po robocie. No nie ma za wiele tej roboty, no tragedii nie ma. Jutro normalnie sobie przełożymy na szóstą, czy tam na siódmą, jeszcze nie wiem. Do dwunastej musimy sobie porobić odbiory, jeżeli jakieś będą. U mnie chyba ino jedna firma będzie, która będą odbiory, choć yy, dzisiaj, wczoraj gadałem z tą panią, to ona powiedziała, że przyjdzie na jedenastą trzydzieści i o trzynastej będzie miała gotowe te paczki, ale my mamy je poodbierać jutro, odbiory do, yy, do dwunastej tylko i do dwunastej się też musimy rozliczać w kasie. No tam potem do końca dnia wiadomo, że w bankomacie i w ogóle. Więc w tym tygodniu się raczej nie przepracowujemy, choć się ma te po te sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, no po te siedem, po, sorki, po te siedemdziesiąt stopów się ma, no ale to jest do trzynastej roboty. I w ogóle, no, czy tam do czternastej, no. Zależy jak robota idzie i, i ja chcę tam to układu, czekać, czekasz na kogoś czy coś, no ja tam dwa razy dzisiaj na kogoś tam czekałem po pięć minut, więc w takie dni wiem, że sobie mogę poczekać, no. Co by tu jeszcze dodać, no, mam tam chyba dwa zwroty ogólnie w sumie, no nie wiem co teraz będzie jeszcze z tymi dwoma stopami, co teraz będę mieć, no ale myślę, że dorę-, jeden na sto procent doręcza, bo tam też mam właśnie ten odbiór, a ten drugi nie wiem, czy ktoś będzie w biurze, pewnie jak go dzisiaj nie będzie, to jutro tym bardziej nie. I tak to wygląda, nie wiem jak tam będzie od poniedziałku, wiem, że mamy sobie przyjść na dziewiątą, więc pewnie jakiś tir albo coś może podjedzie, jakiś rozładunek będzie. No bo bez sensu, że kurde, nie wiem, zostaną mi trzy stopy kurde z jutra, a w poniedziałek przyjada co tu, przyjada na dziewiątą i co, pojada z trzema stopami i potem będę czekał do piętnastej, aż ten, no bez sensu, nie? Ale zobaczymy, dobra. No, taki to odcinek, no taki na, na, na luzie, no nic ciekawego się nie wydarzyło, oprócz tam jakichś napiweczek czy coś tam wpadło. I tyle, no. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, no i w ogóle. I tyle ode mnie, bawcie się.